Witajcie na moim kanale. Dziś wybrałem się wraz z moim kolegą na takie leśne, dzikie jeziorko w środku lasu. W ogóle dookoła nas jest las. Jesteśmy, znajdujemy się na wyspie. Tu jest jakaś kładka. I sprawdzimy, jakie tu są ryby, czy są. No, ogólnie spróbujemy coś złowić. Tu jest czysta woda w ogóle. Wszystko widać. Pewnie i ryby są. Słuchajcie, na tamtym stawie nic kompletnie nie brało, więc poszliśmy szukać innych i znaleźliśmy taki olbrzymi jakiś staw w środku lasu. I no, i coś tu bierze. Przed chwilą złapałem wzdręgę, ale jej nie nagrałem. Ale coś tu bierze. Coś tu bierze, fajnie. To łowimy. Mój kolega takiego okonia złowił przed chwilą. Taki fajny okonek. No, no to odhaczamy i wypuszczamy.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow,
Dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Już więcej ryb dzisiaj nie złowiliśmy. Wracamy już do domu. No to cześć.
No gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.